Witajcie kochani na kolejnym naszym wspólnym spacerowaniu. Dzisiaj chodzimy po lesie, po takim pięknym brzozowym gaju, w którym być może odnajdziemy jakąś odpowiedź, być może pozwoli nam ten spacer na takie pozaglądanie w coś, co jest jeszcze nieznane, w coś, co jest być może trudne, bo to właśnie trudne i takie mm, ciężkie jest zawsze pomijane przez nas. Tam niechętnie wchodzimy w takie rejony. I dzisiaj oczywiście rozłożyłam też kartę i właśnie je widzicie. I one właśnie mówią o takich trudnościach, takich ciężkościach, które trzeba wypuścić, trzeba im dać przestrzeń, sobie dać przestrzeń, bo wypadła karta uwalniania, odchodzenia, zostawiania czegoś, co jest właśnie takie trudne, nierozwiązywalne, przestarzałe być może, toksyczne, nieprzystające do nas. I mamy też kartę e, takiej cudownej intencji, którą możemy wysłać do nieba właśnie po takim <laughs> uwolnieniu czegoś, co nie jest już nasze, co jest właśnie takie do uwolnienia, <laughs> takie niepotrzebne. Karta przedstawia taki dmuchawiec, który właśnie wszedł w etap życia tego uwalniania, uwalniania zarodników, które gdzieś fruną w przestrzeń, odnajdują swoje miejsce, gdzie zaczynają nowy etap swojego życia. I jest w tym taka energia właśnie płynności, lekkości, poddawania się temu, co daje życie, temu wiatrowi, który niesie to lekkie nasionko. To jest też zaufanie, które mamy, żeby osiąść w miejscu, które jest dla nas, żeby poddać się temu, co daje los. I cóż to może oznaczać w naszych życiach, w naszych konkretnych sytuacjach? Myślę, że te karty nam mówią, że to jest dobra pora na taki luz i odpuszczanie tego, co i tak musi przyjść. To jest taka kolej losu, kolej rzeczy, rytm przyrody, że coś kwitło, a teraz <laughs> przekwita i idziemy dalej. I To jest takie w porządku. Nie należy tego oceniać, że to jest dobre czy złe. Po prostu przemija. Po prostu się zmienia. I nieraz trudno jest nam zaakceptować te zmiany, te przemiany, które są takie naturalne. I niby to wszystko teoretycznie wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, jesteśmy świadomi przeszłości na przykład, którą trzeba pożegnać, żeby zamknęły się jakieś stare drzwi, żeby mogły się otworzyć nowe. Ale w rzeczywistości <laughs> jest to dużo trudniejsze. Zrobić właśnie takie zamknięcie poprzez uwolnienie czegoś. Dzisiaj właśnie miałam takie czytanie osobiste dla Patrycji, która bardzo natchnęła <laughs> mnie, zainspirowała, żeby odpowiednio właśnie przeczytać te karty. I dedykuję ten przystanek bardzo Tobie, Patrycjo, żeby łatwiej Ci było pouwalniać się właśnie z okowów przeszłości, z tego, co Cię trzyma w tej przeszłości, co nie pozwala Ci właśnie mm, w otwarty sposób patrzeć w przyszłość, bo tacy naznaczeni tym, co było, nie umiemy sobie nawet wyobrazić tej przyszłości w taki świetlisty sposób, w taki optymistyczny sposób, bo jesteśmy przygnieceni tym schematem, który już przeszliśmy. I właśnie to uwalnianie, myślę, pomogłoby nam w spojrzeniu zupełnie innym na to, co może być, żebyśmy, przechodząc teraz do tej drugiej karty, budowali swoje intencje w taki otwarty sposób, żebyśmy umieli sobie wyobrazić tą naszą przyszłość bez schematów z przeszłości, bez tego strachu przed bólem i cierpieniem, który nas ogranicza, którym emanujemy nawet wtedy, kiedy marzymy o tym, co może się wydarzyć. A przecież to, co myślimy, ma taką ogromną moc stwarzania, materializowania się w naszym życiu czymś konkretnym. Aranżujemy swoje życie poprzez to, co myślimy. I jeśli doświadczyliśmy dużo bólu, cierpienia, czegoś trudnego i przechowujemy to ciągle w naszym umyśle, w naszym ciele, to, to się ciągle wyraża poprzez nasze działanie, poprzez nasze uczucia i to ciągle wysyłamy na zewnątrz w postaci takiego sygnału. Cierpię, poprzez emocje, takie właśnie pełne bólu, smutku i emanujemy tym i przyciągamy z tego pola z zewnątrz, tego pola kwantum, takie właśnie cierpiętnicze energie, którymi jesteśmy nasyceni. Przyciągamy do siebie to, co wysyłamy. I to jest dobry czas, żeby spróbować odwrócić tą sytuację, żeby świadomie rozpracowywać ten system, żeby móc przyciągnąć coś pozytywnego. Zacznijmy pozytywnie myśleć, pozytywnie marzyć, wierzyć w niemożliwe. Bo to, co teraz uznajemy za nieosiągalne, niemożliwe, jest wynikiem tej konstrukcji, którą nosimy w sobie, która jest już przestarzała, nieadekwatna do stanu naszego umysłu teraz, do stanu naszych uczuć, do tego, czego teraz jesteśmy świadomi. I to, co uznaliśmy za takie niemożliwe jakiś czas temu, teraz być może jest spełnialne. A to, co uznajemy teraz za niemożliwe, za jakiś czas będzie właśnie takie całkiem oczywiste, całkiem realne, bo wszystko się zmienia, wszystko jest w ruchu. I dlatego nie bójmy się marzyć, nie ograniczajmy się w tych marzeniach. Bądźmy kreatywni i twórczy. I emanujmy takimi pozytywnymi sygnałami, które wysyłamy z wewnątrz siebie. Takimi pełnymi radości, uśmiechu, możliwości, że staną się cuda. I właśnie takie cuda, takie niemożliwe rzeczy pokazuje ta druga karta. Karta, w której róża, która zakwita, ona zakwita w naszej głowie, w naszej wyobraźni, w naszym umyśle, pięknym kwiatem. A na razie w rzeczywistości jest to pąk. Jest to coś, czego nie ma. Jest to możliwość, o której wiemy, że jest spełnialna, bo obserwujemy rytm natury, bo go rozumiemy, bo wiemy, że kiedyś ta róża zakwitnie.
To jest właśnie przykład tego pozytywnego myślenia, które jest tak bardzo potrzebne, żeby iść do przodu, żeby emanować właśnie tą energią spełnienia, żeby przyciągać do siebie to spełnienie. I tutaj opieramy się na takiej zasadzie przyczyny i skutku, yy, którą znamy, bo to jest takie szkiełko i oko, obserwowalne coś bardzo w naszym życiu. Ale właśnie yy, wykorzystujmy to w taki dobry sposób, w taki pozytywny dla nas, wyprzedzając yy, przyczynę skutkiem, marząc o tej rozkwitniętej róży, wtedy, kiedy ona <laughs> nawet jeszcze nie ma pąków. I wcale tutaj nie chodzi o wykorzystanie naszej wiedzy, że ta róża kiedyś zakwitnie. Tylko bardziej tutaj potrzebna nam jest wiara i zaufanie, że to pragnienie nasze da się urzeczywistnić. I potrzebna jest nam też taka przestrzeń i swoboda, żeby ta róża zakwitła na swój sposób, w swoim czasie. Nie musimy dokładnie określać w tych swoich marzeniach, jakiego ona ma być koloru, jakiego <laughs> ona ma być kształtu. Dajmy się jej pojawić znienacka, dajmy się zaskoczyć, miejmy niespodziankę. To jest cudowna jakość życia. Tak zaufać nieznanemu. Tak nie określać wszystkiego do końca, by poczuć ciekawość, by z zaciekawieniem oczekiwać, by oczekiwać nieoczekiwanego. I tu chyba jest najtrudniejsza przeszkoda dla większości z nas do pokonania, ponieważ to jest odpuszczenie kontroli, kontroli nad przyszłą rzeczywistością, która często próbuje odtwarzać to, co się wydarzyło w naszej przeszłości, poprzez te schematy, nieuwolnione schematy naszego myślenia o tym, co było i planowanie za ich pomocą tego, co może nam się wydarzyć w przyszłości. Więc sami widzicie, jak potrzebna jest taka przestrzeń, żeby ta przyszłość była pełna nowych zdarzeń, których nie znamy, których nie umiemy przewidzieć, nie umiemy zaplanować, bo jesteśmy tutaj, teraz, z tym, co uznajemy za niemożliwe, bo jeszcze nie wiemy, że <laughs> możliwe jest wszystko.
Bo na szczęście nie wiemy, kiedy się to może wydarzyć i w jaki sposób zamanifestuje się to w naszym życiu. Bo nie wiemy, czy ta róża będzie czerwona, czy herbaciana. A może to wcale nie będzie róża. Wiemy tylko, że bardzo byśmy chcieli, żeby to rozkwitło. To coś, co jest naszym marzeniem. Coś, w czym się nie ograniczamy. Czymś, co projektujemy w sposób bardzo otwarty. Bez schematów z przeszłości. Bez myślenia, że coś jest niemożliwe. Bez nadawania konkretnego koloru czy kształtu. Żeby nie było powtórzeniem z przeszłości, żeby nie było rutynowe, automatyczne, żeby było nowe, nieoczekiwane, takie zaskakujące, ale szczęśliwe, radosne, takie najlepsze dla nas, choć nie do określenia teraz. Więc, kochani, czas na podsumowanie. Żeby móc y, tak uwolnieni od tego trudu przeszłości, tych cierpień, które przeszliśmy, móc y, swobodnie marzyć o tym, co będzie, poddajmy się niekontrolowanym marzeniom. Zaufajmy i pozwólmy, by te pożądane przez nas zdarzenia objawiły się na swój sposób, w swoim czasie, w swoim kształcie i kolorze. Pożegnajmy przeszłość, te nasze właśnie trudne myśli, te takie schematyczne sformułowania w naszych myślach, że coś jest niemożliwe. I z wiarą i zaufaniem budujmy nasze pragnienia, żeby mogły się urzeczywistniać. Budujmy te nasze marzenia bez ograniczeń. I żeby dać szansę temu marzeniu, spróbujmy się poczuć już teraz, w tym momencie, kiedy o tym myślimy, szczęśliwi z tego powodu, że to się już wydarzyło. Poczujmy też wdzięczność, <laughs> że to szczęście, które nas spotkało, jest takim cudem. I podziękujmy za to Wszechświatowi i damy w ten sposób, przez te cudowne emocje, taką siłę napędową, żeby tą intencję wystrzelić w kosmos.
Żeby dać temu energię, żeby to już istniało i żeby czekało na nas w tej naszej przyszłości. I żeby objawiło się w niej w taki nieoczekiwany i zaskakujący dla nas sposób. I żebyśmy, nie czekając na to, byli tym tak pięknie zaskoczeni. I żebyśmy mogli z zaciekawieniem uczestniczyć w tej pięknej przygodzie, jaką jest życie i wypatrywanie nieoczekiwanego i spełnienie niemożliwego.